Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA21 Road to Glory. No, nazbierało nam się troszkę zaległości sięgających czwartkowego wieczora. No, ukończyliśmy wtedy zadania faza grupowa UCL. Jak widzicie, trzeba było strzelać niebieskim piłkarzem w Squad Battles, no do tego wygrać 3 mecze z co najmniej dwoma graczami UCL w wyjściowym składzie. No, udało się to zrobić z mniejszymi lub większymi problemami. No, większym problemem było to, że troszkę nam zgraniowo nie pasowali ci piłkarze, ale jakoś sobie poradziłem. No i jak widzicie, odbieramy fenomenalne nagrody za to zadanie. No a za całość mamy jeszcze złotą paczkę zawodników premium. No także na początek mini opening. No i co? Paczka dwóch piłkarzy. Lecimy, czy będzie coś ciekawego? No tak długo się dogrywało, że powinno wypaść coś niezłego. Tylko czy wypadnie? O, promes. No wypadło coś niezłego, szkoda tylko, że duplikat niewymienny. No to jeszcze jedna paczka dwóch piłkarzy. Czy tutaj trafimy coś grywalnego i nie będącego duplikatem? No nie trafimy, bo nie ma nawet świecącej karty, jest Elneny, a więc słabo. No to może złota paczka zawodników premium przyniesie nam tu większe szczęście. Chyba nie, bo dostaniemy Dani Garcia. Marnie, marnie. No dobra, skoro wykorzystaliśmy te niebieskie karty, to można było w końcu ukończyć też SBC z grupy Ważne Mecze UEFA. No i tutaj zaczynamy od Ajax Liverpool. No, musieliśmy najpierw pograć tymi kartami, żeby je następnie przepalić. No widzicie, w jaki to sposób zrobiliśmy, głównie wykorzystując Hiszpanów. No a do tego Daley Blind się tam przydał, bo potrzebny był gracz Ajaxu lub Liverpoolu. No i do tego Włosi z Atalanty. Także jakoś to się udało zrobić, chociaż nie było to łatwe SBC. No to lecimy z PSG Manchester United. No, meczyk był dobry, kto widział, ten na pewno potwierdzi moje słowa. No i tu, jak widzicie, wykorzystaliśmy sobie pomocników Manchesteru United defensywnych, a więc McTominaya i Maticza. A do tego przepalamy Tadicza, którym strzelaliśmy gole. 4 mecze, 5 bramek. No, mimo że tempo ma marne, to jakoś się udało w tych Squad Battles nastrzelać graczem Ajaxu. No, przepalamy go, złota paczka rzadkich kart za to. No, zobaczymy, czy opłacały się te ważne mecze UEFA. No, jak zwykle te animacje się ładują po prostu 3 tygodnie. Filmy niedługo będą trwały po godzinie przez te błędy EA. No dobra, mieszana paczka piłkarzy Prime. Zobaczmy, czy opłaciło się przepalić niebieskie karty. No, nie ma ekranów nawet, także marnie, marnie. A co wypadnie? Bernardeschi. Tak sobie. No to złota paczka rzadkich kart. Może tutaj będzie coś ciekawszego. No i nie ma walkoutu, nie ma ekranów. No, nasze szczęście utrzymuje się na stałym poziomie. O, Dean Henderson. Przynajmniej z United. No to paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. No i może tutaj coś ciekawszego wypadnie, bo już naprawdę nudne się robi nawet otwieranie paczek. O, są ekrany. No, tylko jakieś fajne poprosimy. Środkowy obrońca. O, Bayern, no to będzie Süle, tak? No okej, 84 w miarę grywalny. Może nam się tam przydać do robienia zadań piłkarzami z Bundesligi. Także okej, narzekać nie będę. No, aczkolwiek nie jest to jakaś karta o porażającej wartości, ale Acerbi niebieski nam się przyda i McTominay do nas wrócił. No a więc nie najgorzej. Zakończyły się też zmagania Haaland kontra Felix. No i ponieważ byliśmy w drużynie Felixa, która wygrała, to dostaliśmy za to złotą paczkę premium. Chcieliśmy ją otworzyć zaraz po rozpoczęciu nowej piątkowej promocji, ale jak o 19 w piątek serwery EA padły, tak powstały dopiero w sobotę rano, no powodując tym sporo problemów, no bo nie mieliśmy jak zrobić filmu, streama i tak dalej. No ale w końcu w sobotę udało się otworzyć tę zaległą paczkę w nadziei na trafienie karty promocyjnej. No i trafiliśmy, tylko że nie z takiej promocji, bo z promocji Libertadores. Nie wiem, dlaczego te karty wypadają jako pierwsze cały czas, no ale widać, jej nie ma czasu usunąć tego błędu. No ale poza nią może coś, no i jest coś. Jest Coman, a więc nie najgorzej.
Przechodzimy do SBC, gdzie pojawił się Iñaki Williams. No i jako fani tego gracza nie mogliśmy sobie z juniorem odmówić zrobienia SBC. No i jak widzicie, tutaj 85 wymagany skład z piłkarzem jednym z Hiszpanii. No i zrobiliśmy to wykorzystując nieco więcej piłkarzy z Hiszpanii, a do tego Casemiro niewymienny, który nam kiedyś tam wypadł. No wszystko mieliśmy w klubie, także ten człon SBC praktycznie bez żadnych kosztów udało się pchnąć. No i tak, gdzieś tam jest na ławce rezerwowych ten Casemiro. No, myk, duża złota paczka premium. No to otworzymy ją od razu, bo może coś przydatnego do drugiego członu SBC nam wypadnie. No i co? No i nic, bo nie ma nawet ekranów, więc najwyżej 82, a co trafimy? 81 Volant, a więc słabiutko. No to lecimy jeszcze szczytowa forma. No i tutaj trzeba jednego piłkarza Team of the Week wykorzystać, ale na szczęście informa niewymiennego w klubie jeszcze mieliśmy. No podobnie jak kilka innych kart, no staraliśmy się głównie niewymiennych przepalać, no tak jak tego Angela. No a nie obyło się niestety bez inwestycji. Za 9000 aż musieliśmy kupić Luisa Alberto. No i tu, ojej, to chodzi po prostu jakby chciało, a nie mogło. Jak widzicie, za 6700 Eriksen wysnajpiony. No i dzięki temu możemy ukończyć ten człon SBC i dostaniemy paczkę piłkarzy Electrum Premium, ale najważniejsze, że będziemy mogli sobie wybrać, tak, wybrać jednego z dwóch Williamsów. No i to jest ciekawa inicjatywa EA. Tutaj podoba nam się to, że można wybrać albo Williamsa ze zbustowanymi strzałami, albo ze zbustowanym dryblingiem. No i w tej sytuacji no, nie ma się co zastanawiać, ponieważ trzeba mu troszkę podbić tempo, no to bierzemy tego z dryblingiem, no i damy mu po prostu myśliwego na lepsze strzały. To chyba jedynie słuszny wybór w tej sytuacji. Ukończyliśmy też ważne mecze. Nie pokazujemy Wam już poszczególnych SBC. Nie będziemy Wam pokazywać też wszystkich paczek, bo z większości nie wyleciało absolutnie nic interesującego. Dwie najciekawsze. No i z pierwszej z nich, czy trafimy ekrany? No nie trafimy. No a kto wypadnie?
No, wypadł nam Boateng, a więc nie najgorzej, chociaż karta w miarę grywalna i przydatna, także nie najgorzej. A to złota paczka zawodników premium na koniec. No i tutaj już chcielibyśmy ekrany, bo no naprawdę EA nas nie rozpieszcza. No są ekrany. Włochy, środkowy obrońca Piemonte, a więc Bonucci, którego przed chwilą przepaliliśmy w SBC o Iñakiego Williamsa. No okej, 85 już nie będziemy narzekać. No a w poniedziałek pojawiły się nagrody za Squad Battles, no gdzie już można powiedzieć tradycyjnie wbita Elita 1. No i mamy za to 30 tysięcy coinsów i dwie megapaczki rzadkich kart. No i co? Jeszcze dwie paczuszki te przedsprzedażowe. Zobaczymy, może z nich coś też wypadnie ciekawego. No nie ma walkoutu, są ekrany. No nie najgorzej, to Inform chyba będzie. Francja, LO. Mamy Informa, to będzie Amavi. Okej. No, co prawda troszkę powolny jest, ale pewnie w zadaniach jakiś z Ligue 1 nam się przyda. Jak nie, to się go gdzieś tam przepali w SBC wymagającym Informa. No a poza tym, zobaczcie, dwa razy cień, więc okej. No to jeszcze jedna ta paczka przedsprzedażowa. No i co? Czy tutaj też będą chociaż ekrany? O, są ekrany, no naprawdę święto lasu. Włochy, SO, Piemonte, <laughs> ojej, znowu Bonucci? No tak jest. A więc duplikat Bonucciego. No dobra, na szczęście jest to paczka wymienna, więc sobie go wrzucimy na listę transferową. No i czas na nagrody za Squad Battles. Dwie mega paczki rzadkich kart. No i czy tutaj trafimy walkout jakiś, czy nie? No nie, ale będą ekrany chociaż. O tyle dobrze. No i co? Mamy SPO, Chelsea. Hakim Ziyech. No okej. Kolejna 85 do kompletu, także przyzwoicie. No i ostatnia mega paczka rzadkich kart. Miejmy nadzieję, że najlepsza. No lecimy, nie ma walkoutu, ale są ekrany. O, i to chyba też będzie inform. Szwecja? A PS, a to będzie inform. Prawie lewego trafiliśmy. Lewi. Zawsze inform, <laughs> chociaż on akurat chyba warty jest tyle co Quixel. No ale okej, może zanim jeszcze coś ciekawego się będzie kryło. Zobaczmy, czy coś ciekawego poza Szwedem w tej paczce jest. Morata.
Nie czuję się porażony. No, Romero chociaż jeszcze z Manchesteru United. Jastrząb Kotwica, okej, style gry przydatne. A do tego jeszcze Harry w duplikacie, więc jest super. No i przechodzimy do FUT Champions. Tak, musiałem dograć osobiście mecze przy stanie 12 wygranych, 14 przegranych. Widzieliście na streamach, w sobotę szło beznadziejnie, w niedzielę szło super, w poniedziałek szło znowu beznadziejnie, a Junior się do tego jeszcze słabo poczuł. No więc wszystko zostało w moich, czyli seniora, rękach. No i co? No i to już jest mecz o rangę Gold3, bo pierwszy z rozegranych szybko dosyć wygrałem i wysoko 5-1 chyba. No i w meczu o rangę, no zostały 3 do rozegrania. Trafiłem, no chyba na Niemca ze składem, no proszę, proszę, ikonki w składzie, jest i ten Witsel, no jest w obronie Delaney, no może to być ciężka przeprawa. No i rywal coś tam atakował, tu udało się obronić, wyjść Alisonem, no i mamy okazję do kontry. No nie było łatwo się poprzebijać przez te zasieki obronne. O, tutaj Neuer szybszy od Van de Beeka, ale tutaj jeszcze powalczył Lukas na skrzydle. Udało się odebrać piłkę. Ładne rozegranie z Rodrigo. Lukas wbiega w pole karne, będzie chciał dograć, ale Klosterman na sankach poszedł, wykosił nam skrzydłowego. No i mamy rzut karny, do którego podszedł kapitan Alex Telles. No i pięknym strzałem w okienko wyprowadza nas na prowadzenie w 15 minucie, a więc zaczęło się w miarę nieźle. A to już 21 minuta. Tu prostymi środkami rywal próbował przebić się przez naszą obronę, ale przejęliśmy piłkę. No i ładne rozegranie. Zobaczcie, Alan wypatrzył Van de Beeka ładnie wbiegającego tu między dwóch obrońców. Donny Van de Beek i mamy 2-0. O, pauza? Rage quit? No to by było coś. No i mamy rage quit, a więc o, udało mi się. Okazuje się, że mając ponad 4 dychy też jeszcze da radę wygrywać w FUT Champions, także udało mi się wbić tą wygraną Golda 3 z dwoma meczami zapasu. Wyprowadziliśmy z tego fatalnego 2-8 w sobotę na 14-14. A więc będą dwa piki w czwartek dla Was, nasi drodzy widzowie. No szczególne dzięki tym, którzy nas dopingowali podczas streamów. No a w tym odcinku to już będzie wszystko. Trzymajcie się, na razie.